Ja wiem, że wszyscy jesteście niecierpliwi, ale mamy młody zespół i niestety ta huśtawka będzie cały czas. Jest to fakt, że czasami gramy dobrze, czasami gorzej. Przykro mi, bo chłopaki mają po prostu z tych nazwisk problem. Jeżeli przyjdzie ktokolwiek inny z ławki, to już od razu jest inna zagrywka, jest bardziej ryzykowna. Mniej błędów popełniamy i, i ta gra jest taka, jak założyliśmy.
Kiedy weszła nam zagrywka, to nasza gra się jakby otworzyła i zaczęliśmy grać to, co potrafimy. Dziwny mecz, muszę przyznać, że bardzo dziwny mecz. Zaksa wygrywała ogromną przewagą, my swoje sety zdobywaliśmy po walce, ale cieszymy się z tego, bo znaliśmy klasę swojego przeciwnika i no, na pewno małym sukcesem jest zdobycie tego jednego punktu.
No my tak naprawdę dzisiaj chyba troszeczkę się przestraszyliśmy tego, że możemy wygrać z Kędzierzynem, pomimo tego, że oczywiście Kędzierzyn ma swoje problemy. Tak naprawdę nie można na to patrzeć, bo wychodzi się na boisko po to, żeby wygrywać, nieważne kto stoi po drugiej stronie. Dzisiaj mieliśmy tą szansę oczywiście, której nie wykorzystaliśmy. Tiebreak myślę, że no przebiegał tak, a nie inaczej, można powiedzieć pod dyktando Zaksy, ale no tak jak mówię, no chyba strach był w oczach i to, że możemy wygrać i to by było pierwsze zwycięstwo na tej hali.
My nie myślimy o tym, że jesteśmy młodzi, no takie myślenie na pewno nic nam nie da i skupiamy się tylko na grze. Wychodzi na to, że z takimi lepszymi zespołami jak Zaksa czy Skra potrafimy jakoś, nie wiem, wyluzować się i, i gramy po prostu dobrze. Tylko niech to przyjdzie jeszcze na mecze z tymi, z tymi słabszymi zespołami i myślę, że będzie wszystko dobrze.
Niestety, jeżeli wejdzie ktokolwiek inny następny, który ma nazwisko, to już jesteśmy przestraszeni i popełniamy zbyt naprawdę dużo głupich błędów takich już, chociaż w czterech miesiącach w pozycji to jest okej jeszcze. Po prostu jest loteria, tutaj trzeba po prostu zaryzykować. W końcówce jest jasne, że są ludzie od tego, którzy mają atakować, to jest u nas Grzesiek Boczek, u nich Witczak. Witczak jest bardziej doświadczony, po prostu w tym meczu był lepszy, widocznie.
Cieszymy się, że podjęliśmy walkę z tak dobrym zespołem, bo chyba dla tych chłopaków młodych toczyć, można powiedzieć, może nie równorzędną walkę, ale, ale w miarę swoją grę, na którą chyba czekamy od, od początku sezonu. Pomijając te dwa sety, które przegraliśmy bardzo gładko, myślę, że powinniśmy być z siebie zadowoleni.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.